Witam serdecznie w piątym odcinku programu Piłkarskie Legendy. Dzisiaj naszym gościem jest pani Zofia Klim, honorowy członek Lubuskiego Związku Piłki Nożnej. Była piłkarka m.in. Czarnych Sosnowiec, sześciokrotna mistrzynia Polski, a co najważniejsze, pierwsza w historii kapitanka piłkarskiej reprezentacji Polski kobiet. Witam serdecznie pani Zofia.
Witam pięknie.
Zanim oczywiście porozmawiamy o tej jakże ciekawej historii, bo też będzie pięknie opowiedziana. Wiemy, że pani tych anegdot ma mnóstwo. Chciałbym zacząć oczywiście od tego, co było tutaj w Krzystkowicach. Jak to się stało, że właśnie tutaj rozpoczęła się pani miłość do piłki nożnej w małej miejscowości i później, kilkanaście lat później, zadebiutowała pani w reprezentacji Polski?
Tak szczerze mówiąc, to sama nie wiem. Mnie się wydaje, że zaczęło się od tego, że miałem trzech braci, mam jeszcze dwóch i oni musieli się mną zajmować, a ponieważ kochali sport, nie tylko piłkę nożną, lekkoatletykę, siatkówkę, więc pewno się z tego wzięło, że jak chcieli się mną opiekować, to musieli mnie zabierać na boisko i stąd się wzięła moja miłość do piłki, a taki miałem też taki dar od dziecka, że uwielbiałam sport, uwielbiałam się zmęczyć, a szczególnie upodobałam sobie piłkę nożną jakoś tak. Rozumiałam piłkę nożną od początku samego. Wiedziałam, o co chodzi w piłce nożnej, bardzo dużo jakichś takich miałam wewnątrz, w sobie takich umiejętności i psychicznych, i fizycznych, że no bardzo mi się ten sport spodobał i pewno dlatego się to wszystko tak zaczęło.
Cały czas grała pani z mężczyznami. Po maturze próbuje pani sił w Varsovii, Warszawa. I to też jest ciekawa historia, bo jak przygotowywałem się do tego wywiadu, 1975 rok, Express Wieczorny napisał: Pele w spódnicy, strzela z obu nóg, znakomicie drybluje. Tak można powiedzieć, wypłynęła pani na szerokie wody.
No tak, kiedyś, ponieważ w mojej rodzinie prenumerowało się Express Wieczorny, więc gdzieś koło, myślę, tak se kojarzy, 15 czerwca przeczytaliśmy z bratem ogłoszenie, że jest nabór do piłki nożnej kobiet w Warszawie. No ten braciszek mówi, to może pojedziemy tam, zobaczymy, sprawdzimy się. Pamiętam, że to był imieniny mojego tatusia Jana, to wsiadamy w pociąg, jedziemy. Zgłosiłem się do Varsovii, akurat w tym dniu nie było treningu. Nie pamiętam, gdzie ja nocowałam w ten czas, czy mi ktoś tam pomógł w tej Warszawie, bo nie miałam znajomych w Warszawie, bo w tej chwili mam. I brat wrócił do Krzystkowic, ja zostałem w Warszawie i zgłosiłem się na ten pierwszy trening. Oczywiście, słuchajcie, boisko Piaszczyste, już takie piaszczyste, że na takim <laughs> boisku jeszcze nie trenowałam. I bardzo przyjemnie mi przyjął pan Zygmunt Mautche, pierwszy trener. No i tam z dziewczynami zacząłem grać, to wszyscy ale przez to, że miałam takie duże umiejętności, to też miałem w tej drużynie troszkę wrogów, bo dziewczyny nie mogły się pogodzić. Przyjechała dziewczyna, nieładnie mówiąc, z wioski i tutaj próbuje być gwiazdą Varsovii Warszawa.
To też jest niesamowite, że pani poza tym, że jak sama powiedziała, była z mniejszej miejscowości, musiała rywalizować troszkę z tymi zawodniczkami z tych większych miejscowości, pewnie też o nieco większym zamożności portfela, no to też miała pani potężny dystans do pokonania, bo blisko 500 kilometrów, tak, do Warszawy.
Tak, ale miałam dobre połączenie. Słuchajcie, wsiadałam w pociąg w Krzyskowicach i 21 chyba 20, jak dobrze pamiętam, i na wschodnim byłam 6:20 rano. Także całą noc praktycznie przespałam, bo w ten czas no nie było takich tłumów w pociągu jak w tej chwili. No i w ten czas no, troszkę się błąkałam po Warszawie, bo no wiadomo, że czy do pierwszego meczu, do pierwszego treningu to było trochę czasu, bo zazwyczaj to była 15-16 godzina. I no jakoś sobie tam radziłam. Bardzo dużo chodziłam do kin, właśnie byłam w ten czas na fali oglądania wszystkich filmów premierowych. Później no tak, no to troszkę pojechałam do Łazienek, pojechałam na Okęcie zobaczyć, jak to jest. No i się stawiałam na mecz, zagrałam mecz. I oczywiście myłam się w zimnej wodzie, bo ciepłej nie było nigdzie i wracałem do domu.
Najpiękniejszy etap pani kariery to Czarni Sosnowiec. Tam trafia pani w 79 roku, gra do 87. 6 razy zdobywa pani Mistrzostwo Polski, 3 razy halowe Mistrzostwo Polski, 2 razy Puchar Polski. W tamtych czasach mało kto mógł z wami konkurować, prawda, jeśli chodzi o zespoły kobiece.
No były dwa zespoły w sumie, które się liczyły. To był Pafawag Wrocław i Czarny Sosnowiec i praktycznie te dwa mecze decydowały o zdobyciu Mistrzostwa Polski. To znaczy albo myśmy wygrały u nich, albo przegrałyśmy, albo odwrotnie. Także tutaj no byłyśmy w ten czas lepsze od nich troszeczkę. Mimo wszystko jakoś tak myśmy bardziej byli takie ambitne. Tam dziewczyny były takie miękkie, no po prostu poddawały się szybko. A u nas dziewczyny to ślązaczki, zadziorne dziewuchy, to tam nie ma co powiedzieć, tam się nogi nie odkładało jak trzeba było. Także była walka niesamowita. No w Czarny Sosnowiec też trafiłam na takie warunki, no niespecjalne, po prostu pierwszy raz pojechałam tam, w ogóle pierwszy raz z Czarnymi się spotkałam, to i do mnie zadzwonił, nie pamiętam kto, i spotkaliśmy się na takim towarzyskim meczu w Jaworzynie Śląskiej. Ja tam dojechałem, też pamiętam, była taka brzydka pogoda, oczywiście musiałam tam jakoś dostać, już nie pamiętam jak tam dojechałam, pewno jakimiś pociągami, autobusami. Zagrałam tam mecz i przyjechałam do domu, mówię, tatuś, tam nie ma po co jechać, tam są tak słabe dziewczyny, nie ma co głowy zawracać. I postanowiłam, że już na razie dam sobie spokój. Oczywiście trenowałam czy z Fadomem, czy wcześniej z Błękitnymi Krzyskowice, ale mówię, już więcej nie pojadę.
I tutaj trenował w Zielonych Bogaczów pan Władysław Aniśkiewicz. I on był kolejarzem, tak samo jak mój tatuś. I wyprowadził się do Sosnowca. I naraz <clears throat> jest telefon, a ponieważ kiedyś nie było takich telefonów jak teraz, że stacjonarne, tylko taki był kolejowy na korbkę. I znalazł telefon z Katowic i tatuś mówi do ciebie, nie? A ja mówię, co się stało? I pan Władek dzwoni, mówi, Zosia, przyjeżdżaj tu w Czarnych, fajna drużyna jest. Ja mówię, panie Władko, przecież ja z nimi grałam, <laughs> tam nie ma kto grać. Szkoda mojej męki, tyle kilometrów będzie, do Katowic na bilecie kolejowym było dokładnie 333 kilometry. Mówię, a jeszcze do Sosnowca 20. Mówię, nie, panie Władko, a przyjedź, spróbuj jeszcze raz. No faktycznie przyjechałem do tego Sosnowca, troszkę tam jakieś może w ten czas na tym sparingu nie było tych wszystkich dziewczyn, bo już teraz nie kojarzę, w każdym bądź razie no dużo korzystnie się dziewczyny zaprezentowały, to inaczej ja się uważałam za gwiazdę, ale po prostu no prostych piłek nie umiały odegrać, no, takiego prostego podania, a już jakieś uderzenie na bramkę i tak dalej, to było ciężko. Ale tam się okazało, że później prawdopodobnie, tak se kojarzę, że skoro ja tam postanowiłam grać, to się okazało, że w tym pierwszym sparingu, w którym ja uczestniczyłam, nie było tych trzech czy czterech zawodniczek, a to jest bardzo ważne, wiadomo, nie?
To faktycznie Czarni Sosnowiec wtedy troszkę przeważali inne zespoły kobiece pod względem organizacji, czy tego nie dało się wyczuć?
Nie, pod względem organizacji na pewno nie, bo organizacja to było bardzo ciężko w Czarny Sosnowiec też, tak ja pamiętam jak byłam, nieładnie, że w cudzysłowie obgaduję może, ale to były takie czasy, no wszędzie były te szatnie straszne były, nie? Wilgoć, mało, to pierwsze trzy dziewczyny czy cztery jak zdążyły się wykąpać w ciepłej wodzie, to było dobrze, reszta już się kąpała w zimnej wodzie. No tak finansowo to było bardzo ciężko, bo dziewczyny praktycznie dojeżdżały za swoje pieniążki, chociaż one miały dużo bliżej. Ja pierwsze chyba pół roku dojeżdżałam za swoje pieniążki, dopiero później pani Irenka zorganizowała mi bezpłatne bilety, bo to był kolejowy klub sportowy Czarny Sosnowiec i miałam bezpłatne bilety właśnie. Wsiadałam do pociągu, na blankiecie wypisywałam sobie trasę i w ten czas miałam, jak to się mówi, tani bilet, z tym, że wyżywienie praktycznie to się wyżywiałam sama. Nie było. Dopiero się poprawiło, nie pamiętam, w którym roku przyszedł pan Zbyszek Kubicki, był trenerem, z którym odnieśliśmy największe sukcesy, to on po prostu poprawił socjalne warunki w Czarnych Sosnowiec. To już była po prostu w cudzysłowie Ameryka.
To wszystko się pięknie wpisuje w rok 1981. Tutaj oczywiście przechodzimy do meczu z Włoszkami, ten pani debiut.
Piąty. Aha.
27 czerwca mecz z Włoszkami w Katanii.
A, duszkami.
Przegrywamy 0-3, ale to nie jest najważniejsze, bo to jest jakby oficjalny debiut kobiecej reprezentacji Polski. Natomiast To wszystko dzieje się w bardzo dziwnych warunkach. Słaba logistyka, informacja jedziecie, nie jedziecie, brak strojów. Później na końcu to, o czym też rozmawialiśmy, te ekstremalne warunki pogodowe. Ale to, co dla pani jest najpiękniejsze w tej całej historii, że w tym debiucie kobiecej reprezentacji Polski, to właśnie pani występuje z opaską kapitańską. Jakby pani mogła w ogóle więcej powiedzieć o tym meczu, bo to jest w ogóle niesamowita historia.
Nie, słuchajcie, no to no naprawdę to było, no to myśmy tak byli dumni, te Federacja Włoska nas zaprosiła i jest taka sytuacja, że słuchaj, wybieramy się na mecz reprezentacji Polski. Pamiętam, że paszporty, nam bardzo szybko załatwili paszporty. Jest taka sytuacja, że naraz wołają mnie w pracy do faksu i pani Renka faksuje, że nie jedziemy. Władza się nie zgodziła, nie jedziemy. No dobrze, no jedziemy, szkoda. Za chwilę, za 8 godzin pani Renka mówi, jedziemy. No to jedziemy. Za chwilę nie jedziemy. I tak to trwało, taka przebijanka trwała chyba z 2 dni. No w końcu jedziemy, no to ja zdążyłam jeszcze wsiąść na ten pociąg właśnie warszawski. 21 chyba pamiętam 20 i wysiadłam na wschodnim, wziąłem taksówkę, dojechałem do Polskiego Związku Piłki Nożnej, tam była siedziba w ten czas, nie pamiętam na jakiej ulicy. No i tam wszystkie żeśmy się spotkały, oczywiście pobrałyśmy paszporty, tam pani Renka oczywiście wszystkie stroje, bo pani Renka Półtorakowa była kierowniczką reprezentacji Polski, przywiozła to wszystko z Sosnowca, były dresy z Czarnych Sosnowiec, a koszulki, po latach się dowiedziałem, że to były koszulki Zagłębia Sosnowiec, w których grałyśmy oficjalnie pierwszy mecz reprezentacji Polski. Oczywiście, już nie pamiętam jak było z wyżywieniem, w każdym razie przychodzi wieczór, nie mamy gdzie spać. No to zaczęliśmy chodzić tam dosłownie po ulicach, tam spaliśmy, tam parę dziewczyn spało w takich prywatnych domach. No rano pobudka na Okęcie, na Okęciu siadamy, każdy przeżywa oczywiście, bilety otrzymałyśmy, czekamy cierpliwie, to w większości pierwszy lot samolotem, chociaż mój chyba nie był pierwszy. Ja byłam prywatnie pierwszy raz w Rumunii. No i oczywiście patrzymy, same zakonnice. Dziewczyny i same zakonnice, mało co panów. <laughs> Oprócz naszego trenera. Oczywiście nie było mowy o jakimś masażyście i tak dalej. No wylądowaliśmy, pamiętam, w Rzymie, tam chyba była 2 godziny postoju na przesiadkę na Sycylię, do Katanii. No i oczywiście wysiadałem w Katanii. No taki buchnął ukrop, że to nie afrykański. To teraz, ja myślę, że to jest teraz taka pogoda, jak jest we Francji, 40, 47, 45 stopni.
Przypomnijmy, to 27 czerwca, więc jakby początek wakacji.
Czerwca, tak. No i słuchajcie, no i tam bardzo, bardzo ładnie, tam była na nas tłumaczka, taka Zofia, pamiętam. Mieliśmy piękny hotel, bardzo ładne wyżywienie z basenem, było przepięknie. Oprowadzali nas po całym tym, po całej tej Katanii.
W ogóle no lokale, to wszystko ta dziewczyna bardzo o nas zadbała. Byliśmy bardzo, bardzo ciekawe wyżywienie, bo to owoce morza, mało kto z nas w ten czas jadł takie rzeczy i widział w ogóle. Także wyprawa była super, oprócz wyniku oczywiście, ale to <laughs>
A co z samym meczem? Jakbyście wtedy też się porównały do Włoszek? Oczywiście wynik 0-3, ale chodzi o ten aspekt sportowy.
To znaczy były zdecydowanie lepszy i myślę, że to był najniższy wymiar kary, nie ma się co oszukiwać. Myśmy jeszcze tak 20-30 minut pierwszej połowy, żeśmy to jakoś wytrwały, ale ja pamiętam, że za bramką stały takie worki z lodem, jak teraz takie modne tenisistki zakładają, jak jest upał. Jak mi nałożyli, to dopiero wiedziałem, gdzie jestem. Jestem na jakimś boisku i gram mecz. To tak podobnie jak teraz opowiadali piłkarze Rakowa Częstochowa, jak grali ten mecz na Cyprze, że nie wiedzieli, gdzie są.
Mhm.
Jeden schudł 7 kilo po meczu. Także mieliśmy podobne warunki, a przygotowanie fizyczne całkiem inne, nie? To nie ma porównania.
Ten 81 rok dla pani debiutancki, jeśli chodzi o kadrę, ale też jako pierwsza kobieta zrobiła pani uprawnienia trenerskie. To też było wielkie wydarzenie.
Tak, to było takie wydarzenie, którym namówił, a w końcu, nie, było takie, zaczęło się od tego, że zaczęli, ja trenowałam trampkarzy, ale zaczęli pomału wspominać, że niestety, żeby zostać trenerem, trzeba mieć uprawnienia instruktora piłki nożnej. No i to mój tatuś, a mój tatuś był prezesem klubu i mówię, no to jedzie do OZPN-u, a tam pracowała pani Róża, zapomniałam nazwiska, Dachtera i szefem był pan Fonfera, a takim głównym jakby szkoleniowcem młodzieżówki był Bolesław Raba.
Dachter.
I no tatuś pojechał, no i mówię do pana Bolka, że panie Bolku, może pan, jeszcze mi tu bab zabrakło, pan Bolesław mówi, jeszcze mi tu bab zabrakło, a pani Róża stanęła w mojej obronie, co panu zależy. No to się zaczęło od tego pierwszej części zrobienia instruktora, to były te wszystkie kursy, nie kursy, tam sędziowski, to ja już nie pamiętam, co wchodziło w ten czas, w te wszystkie kursy. A później był, po pół roku był obóz przygotowawczy w Lubsku, gdzie było 20, 21 mężczyzn, ja byłam 22.
Ale później też prowadziła pani choćby miejscowy Fadom, prawda?
Tak, miejscowy Fadom prowadziłam, najpierw zaczęłam od trampkarzy, zaczynałam w Błękitnych od młodszych trampkarzy, starszych, później zaczęłam trenować młodszych juniorów, starszych i taki największy sukces to awans z juniorami do Międzyokręgowej Ligi Juniorów w 1995, 94, 95. No i później przy Fadomie powstał drugi zespół, zaczęłam trenować drugi zespół B-klasowy i awansowałam z nimi do A-klasy.
Zakończyły się Przed chwilą, można powiedzieć, Mistrzostwa Świata Kobiet w Australii. Czy śledzi w ogóle Pani poczynania też właśnie piłki nożnej kobiet, polskich piłkarek, bo to jest zupełnie inna sytuacja. Polskie zawodniczki to najlepsze grają w czołowych europejskich klubach. Oczywiście są to zupełnie inne czasy, ale troszkę z zazdrością Pani patrzy na sytuację piłki nożnej kobiet?
To znaczy tak, zazdroszczę na pewno warunki, bo niespecjalnie oglądam, a czytam prasę, dużo prasy czytam na temat naszych dziewczyn, które tam gdzieś udają się teraz i do Danii, i do Szwecji, i do Niemiec, czy w tej chwili do Hiszpanii nawet. Myślę, że ja, mając 67 lat, przeżyłam takie ciekawe życie w ogóle w naszej Rzeczpospolitej Polskiej i w ogóle w kobiecym futbolu i w męskim futbolu, że myślę, że to, co przeżyłam, to mnie zamieniła na te czasy.
Już na koniec rozmowy, bo po raz pierwszy z naszym programem gościmy u kogoś w domu, dlatego dziękujemy bardzo za zaproszenie, bo naprawdę jest pięknie i pięknie nas Pani ugościła, ale też nie mogę wyjść z podziwu do tych pamiątek, które nam Pani pokazywała, bo choćby ta koperta właśnie z tego meczu z Katanii, gdzie wyciągnęła Pani ten cukier, sztućce z samolotu, czy też ten bilet jeszcze, no to teraz to już niesamowita historia.
To jest historia.
Czy przecież to z tego by mogło powstać małe muzeum? Czy myśli Pani, co z tym zrobić? Bo tego jest naprawdę mnóstwo i to nie jest też historia jakby Zofii Klim, ale to jest też historia polskiej piłki kobiecej, no i też między innymi Czarnych Sosnowiec.
No ja bym... Piłki nożnej. To znaczy bardzo bym chciała, żeby ktoś się do mnie zgłosił, byśmy sobie spokojnie posiedzieli, przedyskutowali, bo na pewno to jest część, większa część to jest Czarnych Sosnowiec. Nie ma się co oszukiwać. Wiem, że jak pani Renka zmarła, to mieli bardzo mały dostęp do informacji na temat właśnie Czarnych Sosnowiec, a wiem, bo byłam w latem tego roku na Diamentowej Lidze w lekkiej atletyce i zostałam u koleżanki i dowiedziałam się od byłego kierownika Czarnych Sosnowiec, pana Janusza Micewicza, który został chyba rzecznikiem prasowym Czarnych Sosnowiec, bo teraz są podobno teraz takie wymogi, że na drugi rok jest stulecie Czarnych Sosnowiec. I była taka okazja, żeby to komuś przekazać, bo nawet te puchary, ja mam tych pucharów tam masę, bo to pójdziemy jeszcze do domu, to wam pokażę. Także, bo myślę, że w mojej rodzinie już nie ma takich fanatyków, żeby to ktoś po mnie przejął. Jestem sama. Także szkoda by takiej historii. To jest naprawdę udokumentowane autentycznymi tymi tekstami z gazet, słuchajcie, potwierdzone zdjęciami, bo tych zdjęć mam masę zdjęć. Mam bardzo dużo zdjęć Miałam taki okres w swoim życiu, że robiłam dużo slajdów. Nie wiem, czy wiecie, jak wyglądają slajdy. Już mało kto z młodzieży wie, jak wygląda slajd.
Ale te stare do projekcji?
Tak, mam tego bardzo dużo, bo to było ten czas, żeby robić zdjęcia kolorowe, to nie było takiej możliwości. A slajdy wychodziły przepięknie. Ja na przykład mam chyba, nie, jeszcze dokładnie tego nie przeglądałam, ale z samych Włoch to mam chyba ze 40 takich pięknych, kolorowych slajdów. Swego czasu te slajdy, parę zdjęć były potrzebne właśnie do, jak są teraz w gazetach te wszystkie artykuły z moimi zdjęciami, to właśnie były robione z slajdów, a jedyny zakład, który robił, to był w Krakowie w tamtych czasach. Ja jeździłam do Krakowa, ponieważ też zdarzało mi się, że 2-3 dni mieszkałam w Sosnowcu, to mówię, skoczę sobie do Krakowa, tam załatwię sobie te zdjęcia i tak dalej, z tym, że nie był to tani interes, ale mam masę slajdów i też do przekazania, aby ktoś kiedyś to otworzył, bo jak ta dziewczyna, o której wspominałam, że pisze licencjat na temat mojej osoby i Czarny Sosnowiec, to nawet nie wiedziała, co to są slajdy. Także kto wie, <laughs> mało kto wie, co to jest slajd. A w tamtych czasach to była podstawa. Teraz jest fajnie, bo się robi film, patrzy, nie wyszło zdjęcie. A w ten czas, jak się zrobiło zdjęcia, to człowiek leciał od razu do fotografa, do Zielonej Góry oczywiście, bo już nie mógł się doczekać tych zdjęć. A z tego połowę zdjęć było niedobrych, a jeszcze mało, czasami się źle w kliszę włożyło. I cała historia nie była do odtworzenia.
Nie kłamałem na początku rozmowy. Anegdot mnóstwo. Pani Zofio, moglibyśmy rozmawiać godzinami, natomiast no niestety czas antenowy, jak to się mówi, nie jest z gumy, musimy rozmowę kończyć.
O, to...
Zakończę pięknie. Po pierwsze dziękuję bardzo za rozmowę, to była wielka przyjemność i powiem tak jak Express Wieczorny.
Dziękuję pięknie.
Pele w spódnicy, Zofia Klim.
<laughs> Dziękuję bardzo, dzięki bardzo, że przyjechaliście do mnie, że skorzystaliście z mojego zaproszenia.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze raz do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo.